Witam wszystkich w kolejnym odcinku fanów czterech kółek. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tym oto tutaj Mercedesem. Jest on uszkodzony, jak teoretycznie każdy samochodzik. Tak, nie mamy maski, troszeczkę się zgubiła. Hmm, próg się uszkodził. Koła oczywiście też są niezbyt. Teraz się tylko zastanawiam, czy będziemy go robić na stalówkach, czy może jakiś tuning mu zrobimy. No ale się okaże. Dobra, jak zawsze zajmujemy się demontażem uszkodzonych części. To co tu można zdemontować? Dobra, błotnik zszedł. Drzwi. Atrapa. O, to atrapa z chłodnicą schodzi. Lampka. Kolejny błotnik. I próg, próg. Można znieść próg? Nie można znieść progu. Próg trzeba będzie yy, wyciągnąć. A jeszcze z tyłu. Raz. I zderzaczek. Tak oto wygląda nasz Mercedes. Yy, części do recyklingu oddajemy. Tak, to też musimy wywalić. Zapomniałem o tym. O, teraz jaki fajny Mercedes jest. Hmm? Hmm, dobra, zajmiemy się naprawą. W sumie to ja też powinienem wywalić silnik. No. Silnik się kupi drugi. Zajmiemy się naprawą. O, proszę, samochodzik naprawiony, wyprostowany. Wygląda jak powinien. Udajemy się na zakupy. Body, stock body parts. Yy, tak, co my potrzebujemy? Yy, antena, nie. Emblemat, ale tylny. Front, emblemat. Yy, tył, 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 tył. Wybaczcie. Dobra, wróciliśmy. Yy, tak, znowu rear.
Right side skirt, uh, left, hood, front. E, o, tu jeszcze chyba był zderzak, z tego co widziałem, tak? A tylny, dobra. Ja nie wiem, czy mam zwykłego, czy... Dobra. Passenger nie, driver. Tak. Kurde, nie wiem, czy mam A M G, czy, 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 czy zwykłego. Ale mi się wydaje... A, A M G miałem, widzicie, kurde. A ja kupowałem części pod zwykłego. Ach. Lights and Windows. Yy, passenger driver i... Hmm, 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 hmm. Prawy migacz, lewy migacz. Lampa, lampa. A, nie, nie, nie. O, widzicie, kurde, dobrze, że zobaczyłem. Gdzie jest drugi? Nie, białe migacze założymy. Moim zdaniem ładnie wyglądają. Mam coś z aerodynamik. O, A M G, mały spoilerek. Jeszcze ten zobaczymy, jak to będzie pasowało wszystko. Hmm, a więc tak. Ups. Czyli to nie to. To jest left mirror, a lusterko, no tak. Jak ja mogę założyć lusterko bez drzwi, co nie? To na pewno nie to. Czy wam też się wydaje, że ja nie kupiłem lamp? A, kupiłem, co to kurde. O, tak, ten był.
Kurde, tylne lampy kupiłem, no jaki apat ze mnie. No chudnie kupowałem. Eee, no panowie, przykupowałem kurde maskę, na co mnie to? Co jest z tym, kurde? No przecież jest maska, o co się rozchodzi? No, bo to nie jest do tego, dobra. Czyli jeszcze widocznie, czekajcie, to co mam sprzedam. Czyli jeszcze widocznie paru części po prostu zapomniałem. Z czego to ja mogłem zapomnieć? Hmm, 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 hmm. Paintable grill, o, pomalujemy grill. Hmm, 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 hmm. Interesują mnie te błotniki od... Te z wycięciami, bardzo fajne, ale, ale... Ciekawe co to jest German Plate. Yy, jeszcze raz musimy w lampę wejść. Tail, tail, gdzie my mamy hat? Tak. Jest. No mój Boże, widzicie jakie zamieszanie się tutaj wpakowało. Radiator mamy, grill mamy, antenkę mamy. Hehe, tablica. No jeszcze mi czegoś brakuje? O no tak, że Mercedes mają halogen, kurde. No kurde, no co ja tylnego zderzaka nie mam? No ludzie. Mm. Zdenerwuję się, widzicie? Mam nadzieję, że tylko tego nie ma. No i tylnej klapy. Kurde, ludzie. Ale zamotany jestem, to szok.
Będę liczył, będę liczyć obserwował.
Mm. Ciekawe, co to jest. Mm, to są te lampy, widzicie. Mm. Teraz mi się zgadza. No, resztę opylimy. I, i, i co? Teraz byśmy się zebrali za, za, za pomalowanie tego wszystkiego. Dajmy na to, pomalujemy na taki, jaki był.
Zostawcie mnie! Zostawcie! Nie! Hej, hej, hej! Hej, Mort! Właśnie dowiedziałam się, że zostałeś wygnany, więc jeżeli mogę ci jakoś pomóc, tylko cię wyleć, proszę! Eee, jestem wydrą, nie jakimś
Hmm, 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 Mercedes. Yy, teraz co musimy? A, silniczek, tak? Engine, Engine Kits. Od czego to było? Czekajcie, od Shimatusibu chyba, no nie? Mm, hmm, hmm, hmm. V dwanaście mu wrzucimy. <laughs> mm, V R sześć, Korean V sześć, Dahen Shimatusibu jest. O, może Twin Turbo V dziesięć wejdzie.
Tylko ty możesz mu jakoś pomóc. Jesteś urodzonym przywódcą, jesteś wzorem, który łączy
Czekajcie, najpierw zobaczymy V dziesięć czy wejdzie. Mm, nie wejdzie. Za to ten wejdzie. Silniczek mamy. No, proszę zobaczyć, silniczek jest, jest. Teraz zajmiemy się, zobaczcie, że tak zrobię. Zajmiemy się czym? Oczywiście niczym innym jak zawieszeniem. Amortyzator. Kurde, w sprężynę chcę wycelować. Jest, jest, jest. Czekajcie, znowu kółeczko. Tarcza.
Powtarzaj za mną. To tylko stopy, nie miłość.
A tutaj nie mogę w amortyzator celować. A, już. Kurde, nie oponę, co ja robię? Znowu opona, no widzicie? Nie intake. A, a, nie. O, jest, haha. Wygrana. No, kurde, nie oponę, samo koło. O. Uuu, wydech to wlatuje, panowie. Ja później wydech taki znajdę. Chyba samochodzik troszeczkę wypadł z kanału. Ale, ale jak pójdę do sklepu i z niego kiedyś wrócę. Dobra, silnik wyszedł, będzie mi łatwiej wycelować. No kurde, patrzcie. Dobra, za to silnik teraz wrzucimy. O, dobrze jest. Idziemy. Running Girl. Sprężynki, e, sprężynki damy sześć osiemdziesiąt, sześć i pół. Nie, sześć i pół chyba powinno starczyć. trzy, cztery. Uglebimy go trochę. Jak teraz samochód bez gleby to nie samochód. Mm, <laughs> teraz amortyzatorki. Mm, Tein, Omnipower, Koni, Koni, Koni siedem trzysta. Eee, my to mamy siedem, osiem. To mamy czwóreczki na drag. G T Pro Front. Nie, nie te. Te damy. Jeszcze o zawieszeniu zapomniałem. Tylko mister Sear, proszę Państwa. Rear, left, raz, dwa. Dobra, zawieszenie mamy. Tak więc zabieramy się do montażu.
No i znowu będzie o stopach mam nadzieję.
No patrzcie, kurde, znowu zderzaka nie ma. No co jest z tym zderzakiem? Tył leży nawet ładnie. Ale przodek to niedobrze. Widzicie, znowu muszę, kurde, kupić mm, ten zderzak. Nie wiem, co się dzieje, czy on znika, czy co. No kurde, Rumuny mi go kradną. Zero rasizmu w moich filmach. Tył leży, no leży nawet, nawet. Kamber trochę za duży. Czekajcie, zaraz to zmniejszymy. O ile uceluję.
To jest zło.
Kamber. jeden i pół.
To jest zło, dobre, zło, zło, zło. Keep track bye.
jeden i pół, dwa. Nie. No kurde, uceluję się w te dwa i pół. O, półtora, dobra. Czekajcie, bo trochę to muszę zmienić, bo tam mi się zmieniło. O, dobra. Leży jak powinien. Oczywiście możecie dać swoje propozycje felg. Bardzo będzie mi to yy, mile widziane. Felgi mamy różne. Niestety na jakieś tam dziewiętnastki będę musiał już go podnieść. Ale przymierzymy, może jakieś mniejsze będę miał. Yy, co my tu mamy? Momo. Yy, B B S.
Eee, ho, ho, ho. Tylko tak, ja tu nie mam rozmiarów popisanych i po prostu ciężko mi będzie do nich dobrać. Hmm. Ciężko mi będzie dobrać do nich po prostu. No nie mogę znaleźć słowa. Hmm. Oponę, bo nie mam rozmiarów popisanych po prostu. I, i, i zaraz zobaczymy, jak będzie na takiej feldze, na samej feldze. Kurde, wielkie to jak nie wiem co. Czekajcie, zmienimy felgę. Dobra, ja poszukam felg, wracamy zaraz. Dobra, po długim czasie oczekiwań znalazłem w końcu jakieś felgi, które pasują i mieszczą się mniej więcej. Samochód jest podniesiony teraz yy, na maksa, ale spróbujemy go opuścić na siódemkę chociaż. Jak to będzie? No siódemka jeszcze ujdzie.
Zawsze podnoszę.
A, gwint jest.
Jest gol!
Dobra, tutaj, tu zobaczymy, czy da się coś opuścić. Czy już może podniesione na fulla. A jeszcze można opuścić na sześć ustawimy. Zobaczymy, czy to coś da. No proszę, no, na szósteczkę da się. A nie, bo to jest amortyzator. A ja sprężynę potrzebuję. Nie oponę. Kurde, widzicie, jak przerąbane jest trafić w sprężynę. Na szósteczkę. O, proszę. Samochodzik leży. Elegancko jeszcze pobawimy się tym amortyzatorem. Co mi to da, jak dam na przykład na sześć i pół? A, twardszy jest, dobra. Ustawimy na tyle, ile było. Siódemeczka. I tak oto, proszę, się prezentuje. Jedziemy się oczywiście nim. Co zrobić? Przejechać. Dobra, jesteśmy. Ale chodzi. O, z turbo. Wcześniej turbinki nie było.
sto dwadzieścia, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, dobra, hamujemy. Nawet ładnie się prezentuje na tych haluskach. Nie wiem jak wam, ale kurde, z krawężnika. Ale mi się samochodzik podoba. Jeździ, jeździ elegancko. Tak więc już to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania, komentowania, subskrybowania, o, oczywiście oraz lajkowania yy, fanpage'a na Facebooku. Tak. Możecie oczywiście napisać, czy wam coś, czy wam się podoba samochodzik, czy coś może zmienić, czy kolor, czy coś, czy nie coś i będzie elegancko. Tak więc cóż, ja się z wami żegnam. Na razie.